W tym wideo pokażę Ci, jak stale udostępniać swoją lokalizację w Google Maps, czyli aż do momentu, gdy sam zdecydujesz ją wyłączyć. To bardzo proste. Najpierw kliknij w swoje zdjęcie profilowe w prawym górnym rogu, a następnie wybierz tę ikonę tutaj. Kliknij na nią i wybierz Udostępnij lokalizację. Gdy znajdziesz się w tym miejscu, kliknij tam, gdzie jest ustawiona godzina i wybierz opcję do wyłączenia. Następnie wybierz kontakt, któremu chcesz udostępnić lokalizację. Jeśli przewiniesz w prawo, pojawi się opcja wyszukiwania konkretnego kontaktu w kolejności alfabetycznej. Ja wybiorę ten kontakt tutaj. Kliknij na niego i wybierz Udostępnij. Teraz lokalizacja będzie stale udostępniana tej osobie. Jeśli pojawi się taka sama opcja jak u mnie, oznacza to, że musimy ustawić, aby Google Maps miało stały dostęp do naszej lokalizacji. Kliknij w to, wybierz lokalizacja i ustaw zawsze, aby lokalizacja była udostępniana nawet wtedy, gdy aplikacja nie jest otwarta. Gdy to zrobisz, lokalizacja zostanie udostępniona wybranej osobie. Jeśli wysyłasz ją z poziomu iPhone A, link dotrze poprzez wiadomości. Wystarczy kliknąć, aby wysłać, a osoba otrzyma dostęp do Twojej lokalizacji. Mam nadzieję, że wideo było przydatne. Do zobaczenia w następnym wideo.